Hej, hej, o, hej, posłuchaj to, bracie, bracie, to kanał nie dla tych, co nudzą drętwe gacie, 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 nie, nie. To kanał dla twardzieli, co dobra e zabawić lubią się, się. Kajtulo i Darkoni walczyć tu będą, będą, a z kim, kim, kim? No tak, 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 na serwerze C R S E, E, C R S E, C R S E. Dobrze zabawisz się, będzie. Kajtulo, co zawsze szuka broni, ale, ale za to później nikt go nie dogoni. A tu Darkoni się pojawia i swoją snajperką każdego rozpier la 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 la. Będzie się działo, granatów tu nie malo. Dolaczymy do kogoś na serwerze i zwycięstwa nikt nam nie odbierze, bo w grze C R S E D zwyciężyć możemy tylko my. Kajtulo, Kajtulo i oczywiście Darkoni, Darkoni i nikt nas nie dogoni, więc już oglądaj nas, bo na kanał Darko nadszedł czas, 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 więc już wkrótce
Emotional damage.
Cursed is a brutal M M O last stand shooter with unique champions, realistic weaponry, elements of lethal mystic forces, and incredible superpowers.
zobaczycie nas Darkoni i Kajto zaprasza was, was, was. K N Darkoni wzywa was.
Play now for free on P C, Nintendo Switch, PlayStation, and Xbox.
Darkoni wzywa was, was, was. Kajtulo, Kajtulo i oczywiście Darkoni, Darkoni i nikt nas nie dogoni, więc już oglądaj nas, bo na kanał Darko nadszedł czas, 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 więc już wkrótce zobaczycie nas Darkoni i Kajto zaprasza was, was, was. K A N A Darkoni wzywa was, Bar Kajtulo, Kajtulo i oczywiście Darkoni, Darkoni i nikt nas nie dogoni, więc już oglądaj nas, bo na kanał Darko nadszedł czas, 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 więc już wkrótce zobaczycie nas Darkoni i Kajto zaprasza was, was, was.
Emotional damage.
K A N A Darkoni wzywa was, was. Darkoni wzywa was, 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 was.
Is a brutal M M O last stand shooter with unique champions, realistic weapons, elements of lethal mystic forces, and incredible superpowers.
Kajtulo, Kajtulo i oczywiście Darkoni, Darkoni i nikt nas nie dogoni.
Play now for free on P C, Nintendo Switch, PlayStation, and Xbox.
Więc już oglądaj nas, bo na kanał Darko nadszedł czas, czas, czas. Więc już wkrótce zobaczycie nas. Darkoni i Kajto zaprasza was, was, was. Darkoni wzywa was, was. Darkoni wzywa was, was, was.
Headshot.
Darkoni.
Emotional damage. Yay.